Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak za pomocą zegarka wskazówkowego i przy pomocy słońca wyznaczyć północ. Sprawa jest bardzo prosta. Jeżeli mamy słońce, krótką wskazówką godzinową kierujemy zegarek w stronę słońca. O, tak jest normalnie. Godzina dwunasta u góry. Obracamy sobie, żeby wcelować na krótką wskazówkę. Kierujemy krótką wskazówką godzinową w stronę słońca. Możemy to zrobić sposobem, ułatwimy sobie trochę, stawiamy coś pionowo, żeby rzucało nam cień. I cień teraz, żeby przechodził po wskazówce. O, tak to wygląda. Mniej więcej się zgadza. I teraz tak. Połowa kąta dzielącego godzinę dwunastą od krótkiej wskazówki wskazuje nam kierunek południowy, więc po przeciwnej stronie o sto osiemdziesiąt stopni będzie kierunek północny. Więc tak, mamy teraz gdzieś szósta trzydzieści, więc połowa tego będzie kawałek za godziną trzecią. Żeby sobie ułatwić, to sobie położymy. To jest nasza linia północ-południe jakby. Tak. Tu mamy godzinę dwunastą. Tu mamy godzinę szóstą. Ten kąt tutaj dzielimy na pół. Wychodzi nam lekko po godzinie trzeciej. Może o, tu będzie cieńsza ta słomka. To się bardziej nam przyda. O, trochę ją skrócimy. Tak, to jest mniej więcej połowa tego kąta między godziną dwunastą a godziną szóstą trzydzieści, którą wskazuje nam krótka wskazówka. I to jest linia północ-południe. W połowie między dwunastą a szóstą jest południe, czyli z tej strony, więc po drugiej stronie będzie północ. Tutaj. Sprawdzimy, na ile to wskazanie się pokrywa z rzeczywistością. Tutaj mamy kompas.
Zobaczcie. Odbiega tylko może o jakieś pięć stopni, o wiatr zawiał, nam się poruszyło. No ale prawie się zgadza, tak? W ten sposób w terenie, gdy się zgubimy, mamy tylko zegarek. W jakiś tam mocno przybliżony sposób możemy sobie określić, w którą stronę, jakieś, jakie kierunki świata w ogóle, gdzie jest północ, południe, a gdy już to wiemy, to wschód, zachód to już proste. Przy takim rozpoznawaniu kierunków muszę powiedzieć o jeszcze jednej ważnej rzeczy. Gdy godzina jest po południu, wtedy mierzymy dystans między małą wskazówką a godziną dwunastą po tej stronie, jakby, może obrócę zegarek klasycznie. Tak. Kiedy jesteśmy po południu, mierzymy dystans po tej stronie, jakby prawe pół po dwunastej. Kiedy jesteśmy przed godziną dwunastą, czyli przed południem, musimy brać pod uwagę połówkę kąta będącego przed godziną dwunastą, czyli z tej strony. Czyli jeżeli się obudzimy powiedzmy rano o godzinie piątej, no to nie, nie będziemy szukali tutaj, nie będziemy dzielili tego kąta na pół, żeby znaleźć południe, tylko rano o godzinie piątej o wschodzie słońca będziemy sprawdzali między piątą a dwunastą, tak? Gdy będziemy y, próbowali znaleźć południe o godzinie piętnastej, to jest po południu, wtedy bierzemy pod uwagę tą stronę jakby zegarka, więc piętnasta inaczej trzecia, ten kąt będziemy dzielili na pół, z tej strony będziemy mieli południe o pierwszej trzydzieści, tak? Pamiętajcie o tym. Podobało się? Zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia.